Uuu, ale ekstra. To co my tu mamy?
Tu jest Laguna Seca, jest tor wyścigowy. Ja w sumie ten tor bardziej kojarzę z gier na PlayStation i, i innych. O kurde, szesnaście procent przewyższenia. Co to za powtórka San Francisco? Nie no, zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek można zobaczyć.
Ale...
Pewnie wątpię, ale chociaż zdjęcie przed bramą.
No właśnie.
Dobra, zapłaciliśmy osiem dolarów za wjazd. Też są campgroundy i tak dalej. W sumie możemy tu wszędzie sobie pojeździć bez oczywiście wjeżdżania na tor wyścigowy.
Tak.
Ale widzę, jakieś pojazdy jeżdżą. No to w sumie może warte było te osiem dolarów, żeby zobaczyć coś innego. Nie znam się bardzo na tym torze, ale jesteśmy na wzgórzu i tu zajebiście wszystko widać, prawie całą trasę. Tam jest ten ostatni zakręt. Dobra, faktycznie trochę się czuję jak w Gran Turismo, jak grałem za dzieciaka. Widzę jakieś Focusy, jakieś B M W, Hondy, ale nas busem to by chyba tutaj wygnali, jakbyśmy wjechali na tor. <laughs> No, możemy tutaj wjechać pod padok, na środek tego toru.
Możemy obserwować, pogadać tutaj z tymi panami w żółtych koszulkach i dzisiaj jest coś w rodzaju wolnej jazdy fun day.
Tak, Funday.
Możemy sobie teoretycznie pójść się przejechać, oczywiście nie busem, ale popatrzymy.
Tak, poglądamy sobie, co tu się dzieje. Zaledwie osiem mil od toru Laguna Seca i zaraz przy Kaliforni-, Kaliforni-, kalifornijskiej jedynce jest miasto Monterey. W końcu plaża. Tylko my mamy krótki rękaw, wszyscy w długi.
Jest.
Nie wiem, jakaś roślina, czy co?
Rodzina. Jak to jest cudownie, Boże, gdzie?
O, tu ludzie nurkują.
Monterey jest popularnym miastem portowym, popularną destynacją dla Kalifornijczyków. Tutaj główną atrakcją jest wielkie akwarium, na którym też wzorowano się w filmie Pixara, Gdzie jest Dory. Mogło być lepiej. <laughs> No ale może dlatego też, że było nam żal kasy, bo pięćdziesiąt dolców za to oceanarium na osobę to było trochę yy, dużo. Więc pojedziemy na drogę, która nazywa się siedemnastomilowa droga, siedemnaście Mile Drive. Jest yy, płatna, chyba jedenaście dolarów z groszami, centami, ale warto podobno nią przejechać. No. Właśnie, tutaj kupiliśmy parking w parkometrze. Jak wygląda taki parkometr? Nie płaci, można płacić centami, ale też, też jest na kartę. I wyklikuje się wtedy, yy, ile czasu można parkować. I to jest tyle spoko, że nie drukuje głupiego świstka, tylko świeci się i od razu widać, czy jest miejsce opłacone, czy nie. Dobra, no jedziemy na tą drogę. Tak się złożyło, że na siedemnaście mile, siedemnaście Mile Drive wjechaliśmy za darmo. Pan wziął od nas kartę płatniczą, wziął ulotkę, podał nam ulotkę, powiedział, że wjeżdżamy za darmo. Nie wiem, o co chodziło. Chyba nie, nie, nie nasza karta nie, nie przychodziła, nie wiem. Znaczy nie przychodziła, nawet nie, spro, nie, spro, nie spróbował. Jest wiele punktów widokowych, wieje jak skurczybyk. Taka przygoda, że ruszamy rano, nie ma ładowania. Pasek strzelił. Patrzę, miałem dwa zapasowe, znaczy wziąłem dwa zapasowe oczywiście, ale miał inne ząbki. I się wystraszyłem, że to nie ten. I leciałem do sklepu, już kupowałem nowy, ale dopiero potem sprawdziłem oznaczenia, że to jest ten sam, a ząbki nie mają znaczenia. No. I teraz wymieniamy.
Siedzę śniadanko.
No i elegancko.
Dwa tacosy za, za dolar siedemdziesiąt cztery w Jack in the Box.
Super. Ja akurat już zakładam paski, więc...
Więc zjemy sobie i do tego jogurt.
I...
<laughs> I będzie kupa.
I możemy... I zobaczymy. I pojedziemy dalej.
No to jedziemy wzdłuż zachodniego wybrzeża, kalifornijską jedynką. Nie dość, że widzimy piękne, błękitne morze, nie, ocean.
O tam błękitne wody oceanu.
To też możemy podziwiać klify, a między, i między innymi ten most. B, B, o, Bixby, Bixby Bridge.
Bixby Bridge.
Zrobiliśmy przystanek na plaży, która, którą sobie upodobały słonie morskie. Moim zdaniem wyglądają troszkę jak foki. Są urocze. Sobie obsypują się piaskiem i sobie wy, wy, wygrzewają się na słońcu.
I tak się czołgają. <laughs> Słodko. O, patrz, tam się czołgają.
To wracamy na jedynkę. A właśnie, dlaczego jedynka? Bo o tym nie powiedzieliśmy. Główne autostrady i główne drogi w Stanach składają się z jednej lub dwóch cyfr. Drugie o znaczeniu nieparzystym. Biegną północ-południe. Wtedy numery rosną od, od zachodu na wschód, dlatego to jest kalifornijska, kalifornijska jedynka. A drogi parzyste z kolei biegną wschód-zachód i rosną, numeracja rośnie od południa na północ. Chyba dobrze powiedziałem, bo się sam w tym myliłem.
Chyba tak, dobrze.
W sumie oficjalnie skusiliśmy się po raz drugi na płatny kemping. W sumie dycha za wjazd na tą plażę i nocleg. No i jeszcze osiem dolarów opłaty rezerwacyjnej, co jest bez sensu, ale w sumie warto. To jest jedyne miejsce w Kalifornii, gdzie można jeździć po plaży i spać na plaży. To wygląda tutaj obłędnie. No i są toalety, tam dalej jakieś bary, tylko trochę daleko w sumie, ale no, będzie piękny wieczór i piękny poranek.
Rozpoczęliśmy, rozpoczęliśmy piękny dzień na plaży. Przed pójściem spać się zastanawiałem, kurczę, ile razy było takie cyrki, że ktoś parkował na plaży i rano budził się w wodzie, bo przypływy, odpływy. Ale w sumie nie jest źle, woda dotarła maksymalnie dotąd, <laughs> czyli w sumie jakieś dwa metry od busa, mimo że wcześniej była gdzieś tam. No ale wiedzieliśmy, że tutaj na tej linii też parkują samochody, więc nie mogło być yy, źle. Dzisiaj zjedliśmy sobie płatki z mlekiem, to są Kellogg'sy amerykańskie. W sumie tędy mogą jeździć też samochody z napędem na dwa, ko- dwa koła, czyli nie tylko cztery na cztery, czyli jak nasz.
Zależy w jakim miejscu oczywiście, nie? Bo mogliśmy zakopać.
No, to czy zakopać się łatwo, ale te pasmo tutaj jest zwykle jest mokrym piaskiem. Też jest tablica, żeby jeździć po mokrym piasku, żeby właśnie nie ugrząść, nie ugrzęznąć, ugrząść, ugrząść. <laughs> Dziennie może tutaj pięćset samochodów stać i w sumie w weekend jest zapchane, widzieliśmy, a jak my y, wieczorem sobie kupowaliśmy miejscówkę, to było jeszcze dwieście wolnych miejsc. Także tutaj nie widzę trzysta samochodów, ale, ale miejsce zacne. W sumie chyba najlepszy nocleg, ja lubię plażę. <laughs>
Smacznej kawusi.
Kurde, to grubo ta woda leci już, to chyba faktycznie przypływ. Bo tam mam nadzieję, że przejedziemy. <laughs>
Jedziemy.
Tutaj chyba to wyrównywał, chociaż nie wiem, czy to można nazwać wyrównaniem, raczej grabieniem piasku kontenerem. Ale póki co jedziemy jeszcze. Dojechaliśmy do miejscowości Santa Barbara i wjeżdżamy na taki jakby molo, ale samochody mogą po nim wjeżdżać.
I to jeszcze za darmo, pierwsze dziewięćdziesiąt minut.
No, to jesteśmy tylko przejazdem, to zobaczymy.
W końcu czuć klimat Kalifornii, znany z filmów i zdjęć. No to chyba ostatni, ostatnie takie, albo jedno z ostatnich miasteczek przed samym Los Angeles, gdzie prawie sama wielkość tamtego miasta nas przytłoczy.
No.
To jest jeszcze tak cicho, spokojnie.
Pachnąco. No, pachnie rybką wszędzie. Taką świeżą.
Teraz by się chciał pojechać nad Bałtyk. <laughs> To tak kempingują Amerykanie w swoich wielkich R V.
Przy plaży.
To są kampery, nie to co te europejskie. <laughs> To wszystko wielkości tirów jest. Teraz stawiamy kolejny sklep, Grocery Outlet. Ania do niego już chodzi cały czas. Ja tutaj zostaję w samochodzie. Z racji, że zbliża się Halloween, można kupić całe takie zestawy cukierków, żeby rozdawać dzieciakom. No i oczywiście dekoracje. A o co chodzi z Eni? Powiedz, że lubisz ten sklep?
Bo tutaj jest y, taniej, są produkty, nie wiem, czy z różnych innych sklepów, które data ważności akurat się kończy. I tutaj są zabrane. I outlet jedzeniowy.
No po prostu tu jest taniej i często nie ma podatku do, doliczonego do, do jedzenia, chociaż tyle dobrego.
Okej.
Zestaw wieczorny, lód, piwo, mrożona pizza i chipsy. <laughs> Piwo taniej wychodzi w Walmarcie akurat, ale tutaj Walmartów nie ma w okolicy, gdzie jesteśmy.
Był.
Był? Ja nie, na mapie nie widziałem właśnie.
Widziałam na mapie. Był tutaj nawet obok gdzieś jest.
Co?